Chop po naprawdę ciężkiej szychcie, a baba, no jak zwykle po plaszczeniu cały dzień rzici, relaksują się.
Nie ma to jak odpocząć, nie?
Och no, niy ma to jak poleżeć w tako fajno pogoda. A może zrobiłbyś mi kawa?
Kule, nic mi się nie chce. Nic mi się nie chce. I ja cię kręcę. Ja. Kule, zaś jakieś S M S-y.